Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na Skarbcu Króla. Dzisiaj Wam pokażę monetę Leopolda piątego Habsburga. Chociaż nie jest to moneta cesarska, ale miała znaczenie nie mniejsze niż monety cesarskie w tamtym czasie. Jest to talar. Ten talar był w obiegu na równi z monetami cesarskimi, jak na terenie krajów austriackich, tak i na terenie krajów sąsiadujących z Cesarstwem Rzymskim, takich jak Polska w tym, a także i na terenie Śląska. Taka moneta została wybita w Tyrolu, w dalszej Austrii. W tamtym czasie tym krajem rządził arcyksiążę Leopold piąty Habsburg, postać którego widzicie na tej monecie. Tego typu monety wybijano corocznie, zaczynając od roku tysiąc sześćset dwudziestego szóstego po tysiąc sześćset trzydziesty drugi rok. No i istnieje mnóstwo wariantów tej monety. Nawet na przykład z tego roku tysiąc sześćset trzydziestego drugiego można znaleźć bardzo wiele wariantów takiej monety. Na przykład władca jest podany z orderem Złotego Runa tutaj zawieszonym na szyi. Także istnieje bez, najczęściej można spotkać bez orderu Złotego Runa, a także różnią się tym, jak podany wizerunek zbroi władcy. Tutaj mogą być różne ozdoby, różne sposoby, tak jakby różne ubiory władcy w tamtym czasie. Tak naprawdę ja znam co najmniej z dwadzieścia takich wariantów takiej monety. To bardzo ciekawe, bo faktycznie można kupować te monety i z pewnością powiem, że nie traficie na dwie jednakowe monety najprawdopodobniej. Także może zmieniać się tutaj wizerunek tego remnia podanego, pasa podanego w tym miejscu. Także sposób trzymania berła może być taki jak tutaj, że jakby prawie tak ręka trzyma to berło, także może trzymać ręka berło w ten sposób, a także może być zażarty w kciuku, zaciśnięty w kciuku to berło. Także na przykład tutaj widzimy taką łokieć władcy, tak, i widzimy takie kółko tutaj. Najczęściej to bez tego kółka można trafić na takie monety, ale i, i z tym kółkiem też nierzadko, nierzadko spotykane te monety. Bardzo ciekawa moneta moim zdaniem, bo Pokazuje nam wojownika i władcę z tamtego czasu. On brał także udział w walkach ze Szwedami podczas najazdów szwedzkich. No i miał prawo nosić taki ubiór, jak tutaj podany na tej monecie. Ten Leopold piąty Habsburg był także ojcem takich dwóch władców Tyrolu, jak Fryderyka Karola, który rządził dalszą Austrią w latach tysiąc sześćset czterdziestym szóstym do tysiąc sześćset sześćdziesiątego drugiego, a także kolejny syn Zygmunt Franciszek rządził też tym krajem w latach tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim do tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego. Tych kolejnych władców dalszej Austrii ja pokażę Wam Państwu w następnych odcinkach na Skarbcu Króla. A teraz chciałbym powiedzieć kilka słów o tych napisach, które widzimy tutaj na tej monecie. Co oni oznaczają? Jest jedna z najprostszych legend podanych na monetach austriackich. Można odczytać ten napis tak jak Leopoldus D G Archidux Austriae, czyli Leopold z Bożej łaski, czyli Dei Gratia, Archidux arcyksiążę Austrii. A na rewersie widzimy kontynuację tego, tej tytulatury władcy Dux Burgund Comes Tyrolis, czyli książę Burgundii, hrabia Tyrolu. Taka pełna tytulatura tego władcy. W centralnej części widzimy tarczę herbową, która składa się z mniejszych tarcz herbowych i ta tarcza herbowa jest w otoczeniu herbu Złotego Runa. Dokładnie Leopold piąty Habsburg był kawalerem tego ordenu Złotego Runa. Tarcza ta koronowana koroną, taką jak i nosił Leopold piąty Habsburg. Ta korona też była noszona poprzez władców Austrii w kolejnych latach. No i widzimy tutaj w centralnej części orzełek, który akurat i oznacza miejsce, gdzie ta moneta została wybita.
A jak wiecie Państwo, herbem Tyrolu jest akurat taki orzeł, który przypomina nam orzeł, który jest podany na monetach śląskich. Bardzo podobny orzełek, tylko że jest to orzeł typowo tyrolski. I więc to możemy wnioskować, że jest to moneta z Tyrolu, wybita w Hallu i jest to moneta tyrolska. Także tutaj widzimy i inne herby u góry. Po prawej stronie koronowany lew, herb Bohemii w tamtych czasach, dzisiaj to Czechy. Po lewej stronie widzimy trzy życiodajne rzeki węgierskie, czyli herb Węgier. Tutaj widzimy herb biskupstwa Passau, czyli Passały, tam gdzie Leopold piąty pełnił rolę biskupa. Tutaj widzimy herb Goryzji Tyrolu, a te dwa herby ja nie pamiętam jak w tej chwili identyfikować. Może ktoś z Państwa wie, co oznaczają ten i ten herb, to proszę napisać w komentarzach, będzie, będę ogromnie Państwu wdzięczny. Taki typ herbów dość często podawano na monetach śląskich wybitych za panowania Habsburgów, na przykład na monetach trzykrajcerowych. I taki oto na dzisiaj był odcinek. Bardzo dziękuję, że jesteście na Skarbcu Króla. Ogromnie Wam dziękuję, że wspieracie kanał. Chciałbym też podziękować za wszystkie subskrypcje i zachęcić do tego, abyście wciąż subskrybowali mój kanał. Dziękuję za każdy kciuk w górę i przypominam Wam o dzwoneczku, który znowu przypomni o nowych odcinkach na Skarbcu Króla. Gdybyście się chcieli ze mną skontaktować, to najprościej zrobić to przez skarbiec króla małpa gmail kropka com. Jest to moja skrzynka. Wszystkim życzę udanych i przemyślanych zakupów numizmatycznych, dużo zdrowia i do zobaczenia na Skarbcu Króla.